W święta Bożego Narodzenia moja ośmioletnia córka Hania ścisnęła moją dłoń i szepnęła: „Boję się babci.” Odwróciłam się w stronę mojej mamy. Uśmiechała się. Ale potem zobaczyłam, co trzyma w dłoni i coś we mnie zamarło. Nie krzyknęłam, działałam. 10 minut później policja pukała do naszych drzwi. Zaledwie 10 minut przed tym, jak wszystko się rozpadło, wciąż wmawiałam sobie, że wszystko jest w porządku. Może nie idealnie, może niespokojnie, ale da się przeżyć. 10 minut, zanim wszystko wybuchło, powtarzałam sobie, że będzie dobrze. Dom był pełen gości. Moja mama unosiła się po kuchni, jakby była jej królową. Mariusz, mój były mąż, zabawiał kogoś swoim urokiem. Ania, moja najlepsza przyjaciółka, krążyła przy stole z przekąskami, posyłając mi spojrzenie, które wyraźnie mówiło: nie zostawiaj mnie samej z Mariuszem. A Hania, moja córka, trzymała się mnie kurczowo. To powinien być pierwszy sygnał. Przetrwałam cały dzień, nie płacząc w puree ziemniaczane i uważałam to za zwycięstwo. Wtedy Hania pociągnęła mnie za rękę. Nachyliłam się. O co chodzi, kochanie? Spojrzała mi prosto w oczy, poważna jak nigdy i szepnęła: Boję się babci. Moje myśli zatrzymały się w miejscu. Bez wahania, bez wątpliwości. Powiedziała to wprost. Bez żadnej dramatyzacji, bez łez, po prostu cicha, pewna prawda. Mrugnęłam. Boisz się? Skinęła głową. Powoli odwróciłam się w stronę kuchni. Moja mama stała przy blacie, wciąż się uśmiechając. Nie do nikogo konkretnego, po prostu uśmiechnięta. Ten rodzaj uśmiechu, który dajesz, gdy jesteś sam, ale udajesz, że nie. Nuciła fałszywie, przesadnie wesoło. Jej ręce rozsmarowywały coś na talerzu z deserem. Na początku nic nie wydawało się dziwne, dopóki nie zauważyłam słoika, którego używała. Wtedy moje serce zamarło. Wyglądał dokładnie jak ten bezorzechowy, który zawsze kupuję. Ta sama marka, ten sam kształt, ten rozpoznawalny odcień niebieskiego. Ale wieczko, wieczko było inne. Mój żołądek zacisnął się w supeł. Podeszłam bliżej niby od niechcenia, na tyle, żeby nie wzbudzić podejrzeń, ale wystarczająco blisko, żeby lepiej zobaczyć. Wtedy zobaczyłam etykietę. Ten sam wzór, ta sama czcionka, ale słoik był inny. I od razu wiedziałam, że to nie jest bezpieczna wersja. To był oryginał. Ten, na którym z tyłu, małym, wyraźnym drukiem widnieje informacja, że zawiera orzechy. Ten, który jest w naszym domu surowo zabroniony. Ten, przed którym ostrzegałam wszystkich w kółko. Ten, który mógł wywołać u Hani wstrząs anafilaktyczny.
A ona smarowała nim ciastko. Ciastko, które starannie położyła na różowym talerzu z jednorożcem, na talerzu Hani. Zamarłam. Mój umysł przewijał potencjalne powody jak slajdy. Może przyniosła zły słoik. Nie. Widziałam, jak trzyma ten bezorzechowy, kiedy tu przyszła. Zapieczętowany, z etykietą. Ten nie był taki sam. Może wzięła go przez pomyłkę. Może nie zauważyła, że je zamieniła. Tyle, że ja nigdy nie kupuję tej zwykłej wersji. W tym domu nie powinno być drugiego słoika. Nigdy go nie było. Skąd więc wziął się ten? I dlaczego ona się uśmiechała? Odwróciłam się, szybko podeszłam do torebki i rozsunęłam boczną kieszeń. Była pusta. Przebiegłam palcami przez inne przegródki. Nic. EpiPen Hani, zawsze tam leżący, zniknął. Nie zareagowałam. Nie mogłam. Moje dłonie były zdrętwiałe. Spojrzałam na Hanię. Chodźmy na chwilę do mojego pokoju. Dobrze, skinęła głową. Żadnych pytań, tylko zaufanie. Poszłyśmy korytarzem. Zamknęłam za nami drzwi na klucz, otworzyłam komodę, wyjęłam zapasowy EpiPen, usiadłam i próbowałam oddychać. Czego szukasz? Zapytała Hania. Swojego EpiPenu? Przechyliła głowę. Och, babcia go wzięła. Spojrzałam na nią. Co? Widziałam ją. Wzięła go z twojej torby. Włożyła do swojej. To nie była pomyłka. Nigdy nie była. Wzięłam telefon i zadzwoniłam. Moja córka ma zagrażającą życiu alergię na orzechy. Ktoś w moim domu przyniósł produkt z orzechami i zabrał jej EpiPen z mojej torby. Mam zapasowy, ale uważam, że było to celowe działanie. 10 minut później usłyszałam pukanie, a ja wciąż siedziałam, trzymając córkę w jednym ramieniu, a EpiPen w drugim, czekając, żeby dowiedzieć się, czy to naprawdę się dzieje, czy może już się stało, a ja po prostu byłam ostatnią, która to zauważyła. Dorastałam w domu, w którym utrzymanie pokoju oznaczało milczenie. Kiedy mama była zestresowana, nie zadawałeś pytań. Kiedy mój brat, Tomek, znowu zapomniał po sobie posprzątać, robiłeś to za niego. Kiedy coś wydawało się niesprawiedliwe, uśmiechałeś się. Tak po prostu było. Tomek i ja byliśmy w podobnym wieku, ale zasady nigdy nie wydawały się obowiązywać nas w równym stopniu. Mógł zostawić bałagan, przewracać oczami na mamę, ignorować obowiązki i jakoś wciąż być chwalonym za to, że się stara. Tymczasem to ja wiedziałam, gdzie są zapasowe baterie i jak sprawić, żeby pralka nie zalała korytarza. Mama nazywała mnie swoją małą zastępczynią. Brzmiało to uroczo, kiedy miałam 6 lat. W wieku 16 lat czułam, że to praca, o którą nigdy nie prosiłam. Nasz tata odszedł, kiedy miałam około 10 lat. Rozwód, cichy, brzydki i ostateczny. Dzwonił raz na jakiś czas, wysyłał kartki urodzinowe z pieniędzmi w środku, ale tak naprawdę go nie było. Zostaliśmy ja, Tomek i mama, co w praktyce oznaczało, że tylko ja i mama trzymałyśmy wszystko w ryzach, a Tomek unosił się gdzieś na swojej orbicie.
Tomek wciąż się unosi. Nie mieszka już z mamą, ale nie jest też do końca niezależny. Między pracami, jak to nazywa, choć między sugeruje, że coś było wcześniej i coś będzie potem. Nie jestem przekonana co do żadnego z tych dwóch. W każdym razie poznałam Mariusza, kiedy byłam po dwudziestce. Miał w sobie ten wyćwiczony urok, który ma wielu mężczyzn. Taki, który sprawia, że czujesz się szczęściarą, że cię w ogóle zauważył. Był odnoszącym sukcesy, pewnym siebie, elokwentnym facetem. Wszyscy go lubili, zwłaszcza mama. Uwielbiała go. Mówiła, że to ten typ mężczyzny, który wie, jak prowadzić. Mówiła, że miałam szczęście. I przez jakiś czas jej wierzyłam. Pobraliśmy się, mieliśmy Hanię i przez jakiś czas to działało. Kiedy firma Mariusza się rozrastała, zaproponował mojej mamie pracę na pełny etat, coś administracyjnego. Pasowało jej to i uwielbiała mówić ludziom, że pracuje dla rodziny. Czuła się ważna, miała biurko, podpis w e-mailu, szefa, którego podziwiała. Wtedy wszystko przestało działać. Nie będę tego opowiadać szczegółowo. Powiem tylko, że go zostawiłam, bo mnie zdradzał i to było wystarczające. Kiedy powiedziałam to mamie, nie złapała się za głowę, nie zdenerwowała się, nie zapytała, czy nic mi nie jest. Westchnęła. Zdradził cię, no i co z tego? To się zdarza, tacy już są mężczyźni. Pamiętam, jak wpatrywałam się w nią, czekając na część, w której powie coś w stylu ale to wciąż jest złe lub jestem tu dla ciebie. Zamiast tego powiedziała, powinnaś była zostać. Masz dziecko. Odpowiedziałam, nie zostanę w zepsutym małżeństwie, żebyś ty mogła utrzymać pracę. Nie rozmawiała ze mną przez 3 dni. Mariusz jej nie zwolnił. Oczywiście, że nie. Awansował ją, dał jej więcej odpowiedzialności, więcej pieniędzy, dał jej powody, by mówiła o nim z szacunkiem. Nawet po wszystkim, co się stało, ona wykorzystała te powody i chętnie je powtarzała. Jest profesjonalny, zorganizowany, hojny. Wciąż mnie wspiera, nawet po tym, co zrobiłaś. Co ja zrobiłam? Tomek, nawiasem mówiąc, był neutralny, głównie dlatego, że nie chciał zadzierać z żadną opcją, która mogłaby mu zaoferować pracę. Słyszałam plotki, że Mariusz myślał o wciągnięciu go do firmy. Nic konkretnego, tylko na tyle, żeby Tomek był zainteresowany i cicho. Potem zaczęła się walka o opiekę nad dzieckiem. Mariusz chciał 50%, a może i więcej. Mówił, że chce być zaangażowany. Mówił, że Hania zasługuje na oboje rodziców. Miał pieniądze, dom, czyste koszule, świeżą fryzurę i spokojny głos. Ja miałam grafik, pozdzierane kolana, historię na dobranoc i strach, że to wszystko nie będzie miało żadnego znaczenia. Starałam się walczyć uczciwie, naprawdę. Ale kiedy twoja własna matka sugeruje, że Hani będzie lepiej u niego, trudno jest czuć, że ktokolwiek jest po twojej stronie. Mówiła rzeczy typu: jesteś zawsze taka reaktywna, a on oferuje stabilność.
W rzeczywistości oznaczało to: jesteś niezorganizowana, jesteś emocjonalna, nie robisz tego dobrze. Zaczęłam czuć, jakbym się kurczyła, jakbym znikała z własnej historii. Święta Bożego Narodzenia miały być przerwą. Chciałam spokoju, tylko ja, Hania, Ania, mama, może kilku bliskich przyjaciół, nic wielkiego, bez presji. Ale mama naciskała. Musisz zaprosić Mariusza, powiedziała, nie każ Hani, to Boże Narodzenie. A kiedy się wahałam, dodała, tu nie chodzi o ciebie, tu chodzi o rodzinę. Więc uległam jak zawsze. Zaprosiłam go, nakryłam do stołu, zawiesiłam lampki i wmawiałam sobie, że przetrwam ten jeden dzień. Nie byłam przygotowana na to, co nadeszło. Teraz siedzę w swojej sypialni z zamkniętymi drzwiami. Hania leży obok mnie, jej oddech jest spokojny i miarowy. Trzymam w dłoni zapasowy EpiPen i nie puszczę go. Słoik, ten dziwny uśmiech, talerz i słowa, które szepnęła Hania, wszystko to wypaliło mi się w pamięci. Wciąż nie rozumiem, co to było. Nie wiem, dlaczego moja matka to zrobiła. Nie wiem, co działo się w jej głowie. Wiem tylko, że to nie był przypadek i nie czuję się bezpiecznie nawet w moim własnym domu. Wciąż trzymałam mocno zapasowy EpiPen, gdy usłyszałam pukanie do drzwi wejściowych. Hania leżała przytulona do mnie na łóżku, mała i cicha, jakby nic z tego się nie wydarzyło. Jakby nie spojrzała na mnie tymi poważnymi oczami i nie powiedziała: babcia zabrała EpiPen. Jakby nie szepnęła, że się boi. 10 minut wcześniej zadzwoniłam na policję, teraz po prostu czekałam. Ten rodzaj czekania, w którym twój umysł wypełnia każdą przerażającą lukę. Co jeśli pomyślą, że przesadzam? Co jeśli całkowicie źle odczytałam sytuację? Co jeśli to wszystko jest jakimś ogromnym nieporozumieniem, a ja właśnie zniszczyłam Boże Narodzenie przez słoik kremu? Ale co jeśli nie? Wtedy usłyszałam to, otwierające się drzwi wejściowe, głosy. Spokojny, ale stanowczy głos mężczyzny, a potem jej, mojej matki, udającej słodką i niczego nieświadomą. Och, czy coś się stało? Hania poruszyła się. Instynktownie przytuliłam ją mocniej. Nie mogłam usłyszeć odpowiedzi policjanta, ale z łatwością mogłam sobie wyobrazić wyraz jej twarzy. Niewinność w szeroko otwartych oczach, udawane zdziwienie, ten wyćwiczony ruch głowy, który krzyczał: co ja znowu zrobiłam? Gdyby były Oscary dla manipulacyjnych matek, zgarniałaby nagrodę w każdej kategorii. Kroki zbliżały się, stawały się głośniejsze na korytarzu. Potem rozległo się pukanie, miarowe, niegwałtowne ani paniczne.
Policja, czy wszystko w porządku w środku? Przełknęłam ślinę. Jestem tu z córką, wszystko w porządku. Czy byłaby pani skłonna otworzyć drzwi? Chcemy tylko sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Wahałam się, nie ze strachu przed policjantami, ale dlatego, że kiedy otworzę te drzwi, to przestanie być teorią, to stanie się faktem. Przekręciłam gałkę i otworzyłam. Stało tam dwóch policjantów, mężczyzna i kobieta. Policjantka miała minę kogoś, kto widział najgorsze w ludziach, ale nie pozwolił, żeby to ją zmieniło. Jej ton był opanowany, łagodny. Wyszłam na korytarz na tyle, żeby Hania nie mogła nas usłyszeć. Moja córka ma poważną alergię na orzechy, zaczęłam. Mój głos był bardziej płaski, niż się spodziewałam. Moja mama przyniosła słoik, o którym mówiła, że jest bez orzechów, ale widziałam, jak używa innego, zwykłego, takiego, na który nie pozwalamy w domu. Smarowała nim ciastko, ciastko na talerzu Hani. Czułam, jak moje palce zaciskają się na epipenie, gdy dodałam: ten, który zawsze trzymam w torebce. Zniknął. Udało mi się znaleźć zapasowy, ale Hania powiedziała mi, że widziała, jak go zabiera. Policjantka skinęła głową. Nie wyglądała na zaskoczoną. To sprawiło, że czułam się jeszcze gorzej. W porządku, powiedziała spokojnie. Czy chciałaby pani zostać w pokoju z córką, podczas gdy my porozmawiamy ze wszystkimi innymi? Skinęłam głową. Odeszła, a drzwi zatrzasnęły się za nią. Usiadłam z powrotem na łóżku i słuchałam. Występ mojej matki już się zaczął. To jest absolutnie niedorzeczne, ja nic nie zrobiłam, ona po prostu dramatyzuje. Ona uwielbia to słowo dramatyzować. To jej ulubiony sposób, by powiedzieć, że nie można ci ufać. Kolejny głos, spokojniejszy, prawdopodobnie policjanta. Potem więcej ruchu, pukanie. Ta sama policjantka weszła. Sprawdzimy kuchnię i porozmawiamy z pani matką. Czy zgodzi się pani, żebyśmy przejrzeli jej torebkę? Tak, powiedziałam bez wahania. Znowu wyszła. Więcej ruchu, podniesiony głos. Nie mój. To nękanie. Czego wy w ogóle szukacie? Ten słoik to było coś, co po prostu przyniosłam. Nie możecie grzebać w czyichś rzeczach tylko dlatego, że ona ma napady złości. Napady złości. Czekałam. Potem kolejne pukanie. Policjantka weszła tym razem z czymś w dłoni. EpiPen Hani. Znaleźliśmy go w jej torebce, powiedziała. Wpatrywałam się. Słoik, kontynuowała, nie jest tym samym, który przedstawiła wcześniej. Zawiera orzeszki ziemne, jest wyraźnie oznaczony. Otworzyłam usta. Nic z nich nie wyszło. Czy chciałaby pani teraz złożyć pełne zeznanie, czy poczekać do później?
Teraz, powiedziałam. Skinęła głową i wyszła. Minęło więcej czasu. Nie sprawdzałam zegarka. Wszystko zrobiło się jakieś niewyraźne, jakbym była pod wodą, ale nikt inny tego nie zauważał. Wtedy usłyszałam to, znowu głos mojej matki, teraz bardziej wściekły. Nie możecie mówić poważnie. Naprawdę zabieracie mnie na posterunek przez ciastko? Potem policjant. Proszę pani, nie jest pani aresztowana, ale musimy z panią formalnie porozmawiać. Potem drzwi, potem cisza. Siedziałam tam, wciąż trzymając długopis. Ania pojawiła się w drzwiach. Na początku nic nie powiedziała. Mogę wejść? Skinęłam głową. Usiadła na podłodze obok łóżka, spojrzała na Hanię, potem na mnie. No cóż, powiedziała w końcu. Spokojny wieczór, co? Roześmiałam się. Wyszło to ostro, jakby to był oddech, ale było prawdziwe. Wiedziałam, że mnie nie lubi, powiedziałam. Nie wiedziałam, że chce zabić moje dziecko. Ania nie drgnęła. Po prostu sięgnęła i położyła rękę na mojej dłoni. Tej, która wciąż trzymała długopis. I tak tam siedziałam, obok mojej najlepszej przyjaciółki, trzymając jedyną rzecz, która stała między moją córką a tym, co to właśnie było, próbując przypomnieć sobie, jak oddychać jak normalny człowiek. Gdy tylko policjanci wyszli, wstałam, wciąż trzymając EpiPen Hani, jakby to była jedyna solidna rzecz na świecie. Ania wstała ze mną. Wyszłam na korytarz i powiedziałam płasko: święta się skończyły. Proszę, idźcie sobie. Nikt nie protestował. Mariusz nie powiedział ani słowa. Po prostu wziął swój płaszcz i wyszedł, jakby opuszczał złe przyjęcie. Kilku gości zaproponowało niezręczne uściski. Nie odwzajemniłam ich. Ktoś zapytał, czy czegoś potrzebuję. Pokręciłam głową. Nie było niczego, co ktokolwiek mógłby mi dać, czego chciałam. Ania nie odeszła. Nie zapytała, czy powinna zostać. Po prostu zaczęła sprzątać talerze, jakby zawsze tu mieszkała. Hania zasnęła, zwinięta na moim łóżku. Ułożyłam ją do snu, pocałowałam w głowę i siedziałam obok niej, dopóki jej oddech się nie uspokoił. Kiedy wróciłam do kuchni, Ania umyła już naczynia, na które nie mogłam patrzeć. Podała mi kubek herbaty i nie powiedziała ani słowa. Tego właśnie potrzebowałam. Siedziałyśmy w ciszy przez chwilę. Nie w tej napiętej, ale w tej, która wypełnia się naturalnie, gdy wszystko inne zostało już powiedziane. Ciągle myślę, powiedziałam w końcu, gdybym wtedy nie weszła do kuchni. Ania nie odpowiedziała. Gdyby go zjadła. Gdybym nie zauważyła etykiety. Gdyby Hania nic nie powiedziała. Wciąż nic. Ale zauważyłaś. Skinęłam głową, wzięłam łyk. Nie powiedziałam, co naprawdę myślałam. Że to widziałam. Tak. Ale wciąż czekałam. Wciąż to kwestionowałam. Wciąż stałam tam zamrożona, wmawiając sobie, że to nie jest to, o czym myślę.
Następnego ranka zadzwonił telefon. Nieznany numer. Ale wiedziałam. Odebrałam. Słucham? Moja matka nie traciła czasu. Jak mogłaś mi to zrobić? Żadnego powitania, żadnej udawanej uprzejmości. Zadzwoniłaś na policję na swoją własną matkę w Boże Narodzenie z powodu deseru. Jej głos był wściekły, kontrolowany, jakby ćwiczyła to całą noc, chodząc w te i z powrotem w pokoju przesłuchań. Dzień dobry, powiedziałam płasko. Nie bądź bezczelna, Kasia. Poniżyłaś mnie. Czy ty w ogóle rozumiesz, co zrobiłaś? To może mnie zrujnować. Mogę stracić pracę. Czy w ogóle cię to obchodzi? Czy w ogóle obchodzi cię, co to robi z rodziną? Mamo, powiedziałam. Przyniosłaś produkt z orzechami do domu, w którym orzechy są zakazane. Położyłaś go na talerzu Hani. Ukradłaś jej EpiPen. Na litość boską, warknęła. Naprawdę myślisz, że kiedykolwiek naraziłabym ją na niebezpieczeństwo? Ona i tak by go nie zjadła, tak naprawdę. Mrugnęłam. Co to znaczy tak naprawdę? Mariusz miał EpiPen. Był gotowy. Wkroczyłby w sekundę, gdyby coś się stało. Nic by się jej nie stało. Moje usta wyschły. Zaplanowaliście to? Ty nie rozumiesz, jak to jest być samotną matką, powiedziała, przechodząc w ten ton rozczarowania, który znałam zbyt dobrze. Ja po prostu chciałam pomóc. Chciałam, żeby ludzie zobaczyli, pod jaką presją jesteś. Więc sfingowaliście nagły wypadek medyczny? Nie poszłoby to tak daleko, warknęła. Mariusz miał to naprawić. Chciałam tylko, żeby ludzie zobaczyli, że może sobie nie radzisz, a nie radzisz. Wisisz na włosku. Wpatrywałam się w blat, na Anię, która zamarła z kubkiem kawy w połowie drogi do ust. Myślisz, że to mi pomaga? Myślę, że potrzebujesz pomocy, powiedziała. Prawdziwej pomocy. A jeśli o nią nie poprosisz, ktoś inny musi pokazać ludziom prawdę. Nie mogłam odpowiedzieć. W języku polskim nie było zdania wystarczająco dużego, by pomieścić ilość niedowierzania, którą czułam. Wtedy dodała ciszej. Miał dopilnować, żeby nie było poważnie. Nie chcieliśmy jej skrzywdzić, tylko udowodnić coś. I wtedy się wydało. Mariusz. On wiedział. Zawahała się tylko na sekundę. To był jego pomysł, powiedziała. Ja tylko w tym uczestniczyłam. Musiała zdać sobie sprawę, co powiedziała, bo zaraz po tym się rozłączyła. Siedziałam, wpatrując się w telefon. Ania mrugnęła raz, po czym sięgnęła i nalała więcej kawy do mojego kubka, jakbyśmy rozmawiały tylko o zakupach. Więc, powiedziała, twoja mama to socjopatka. Najwyraźniej we współpracy z moim byłym mężem, powiedziałam. Ciekawy zwrot akcji.
Siedziałyśmy w ciszy przez chwilę. Kuchnia pachniała starym cukrem i świeżą kawą. W zlewie wciąż były naczynia. Talerza z jednorożcem już nie było. Nie chciałam pytać, co się z nim stało. Co mam teraz zrobić? Zapytałam. Ania wzruszyła ramionami. Pozwij ich. Wydałam coś pomiędzy śmiechem a westchnieniem. Chodziło mi o Hanię, o wszystko. Powiedz prawdę, powiedziała. Najtrudniejszą część już zrobiłaś. Powstrzymałaś to. Uwierzyłaś sobie. To się liczy. Te słowa trafiły w coś we mnie. Nie powiedziałam dziękuję. Nie musiałam. 2 dni później zadzwonił mój prawnik. Może pani usiąść, powiedziała. Czy mam się bać, czy poczuć ulgę? I to, i to. Wyjaśniła, że otrzymali materiały z rozpraw sądowych o opiekę, e-maile, zrzuty ekranu, załączniki między moją matką a Mariuszem. To nie było subtelne, nie było niejasne. Rozmawiali o tym, jak podkreślą twoją niestabilność i udowodnią, że Hania potrzebuje bardziej ustrukturyzowanego środowiska. Żartowali o tym, że będę wściekać się na zawołanie. Wspominali o słoiku, o epipenie. Mariusz nawet potwierdził w jednej wiadomości, że będzie miał jeden gotowy, żeby interweniować w bezpieczny sposób. A potem była ta część, od której zrobiło mi się niedobrze. Moja matka pyta o awans, a Mariusz odpowiada, już załatwione, po czym dodaje w kolejnej wiadomości. Kiedy możemy wprowadzić Tomka na szkolenie? Tomek, mój brat. Nie płakałam, nie rzuciłam telefonem, po prostu siedziałam wciąż trzymając go przy uchu, a słowa przewracały się w mojej głowie jak ubrania w zablokowanej pralce. Nie chcieli, żeby Hania umarła, chcieli tylko, żeby wyglądało na to, że nie jestem w stanie zapewnić jej bezpieczeństwa i byli gotowi zaryzykować wszystko, by to udowodnić. 6 miesięcy później wciąż czytam każdą etykietę 2 razy. Być może ten nawyk nigdy nie zniknie i być może to dobrze. Moja matka przyjęła ugodę. Narażenie dziecka na niebezpieczeństwo, manipulowanie materiałami medycznymi, 2 lata w zawieszeniu, obowiązkowe sesje u psychologa, zakaz niekontrolowanych wizyt z Hanią przez 5 lat. Dla mnie w porządku, nie poszłam na rozprawę. Nie musiałam. Słyszałam już wszystko, co potrzebowałam, kiedy spojrzała mi w twarz i powiedziała, że chciała tylko pomóc. Mariusz zwolnił ją w momencie, gdy policja się zaangażowała. Powiedział, że czuł się zdradzony, co jest śmieszne, biorąc pod uwagę, że mój brat nigdy nie dostał tej pracy. Mariusz zerwał z nim kontakt tuż po aresztowaniu. Raz wysłał mi SMS-a, coś o lojalności, rodzinie, bla bla bla. Zablokowałam jego numer, nigdy nie spojrzałam wstecz. Więc tak, wycięłam ich wszystkich. Moją matkę, mojego brata, zniknęli. Żadnych telefonów, żadnych przeprosin, żadnych prób naprawienia sytuacji. Mariusz też nie wyszedł z tego bez szwanku. E-maile, wiadomości tekstowe, intryga z EpiPenem, wszystko wyszło na jaw w sądzie rodzinnym.
Ale prokurator widział więcej. Został oskarżony o spisek w celu narażenia dziecka na niebezpieczeństwo. On również przyjął ugodę. Wyrok w zawieszeniu, trwały wpis do rejestru karnego. Bez więzienia, ale też bez możliwości zatuszowania tego. Jego nazwisko trafiło do wiadomości publicznej. W ciągu kilku tygodni jego firma upadła, klienci zniknęli, partnerzy odeszli. Cicho, uprzejmie, udając, że nie uciekają. Wydał mdłe oświadczenie firmowe. Coś niejasnego o cofnięciu się, by nadać priorytet rodzinie. Nikt w to nie uwierzył. Sędzia nie potrzebował przekonywania. Przyznano mi pełną opiekę prawną i fizyczną. Jemu przyznano jedynie wizyty pod nadzorem. Bez nocowania, zajęcia dla rodziców, obowiązkowa terapia, ocena psychologiczna. I tylko jeśli wszystko to ukończy i będzie się zachowywał bez zarzutu, może ubiegać się o więcej. Nawet on wie, że to stracona sprawa. Teraz jest spokój. Hania radzi sobie lepiej. Chodzi na terapię. Więcej mówi, znowu rysuje i przesypia całe noce. Nie pyta o ojca. Ania wciąż wpada z winem i zerową tolerancją dla mojego użalania się nad sobą. Nie obchodzi się z tą historią jak z jajkiem. Nie traktuje mnie jak potłuczonej lalki, którą ktoś posklejał. Czasami się śmiejemy. Nie czuję już, że to zdrada. Wciąż sprawdzam torebkę dwa razy, zanim wyjdę z domu. Wciąż skanuję każdy stół z deserami, jakbym rozbrajała minę zrobioną z lukru. I to jest w porządku. To część tej umowy, ponieważ Hania jest bezpieczna, ponieważ ufam sobie. To nie jest życie, jakie sobie wyobrażałam. Ale jest moje, jest spokojne i jest bezpieczne. A po wszystkim, przez co przeszłyśmy, to więcej niż wystarczająco. Na początku myślałam, że utrata Mariusza będzie największym bólem. Potem uważałam, że zaufanie mojej matce było największym błędem. Ale prawdziwie najgorszą rzeczą byłoby zwątpienie w siebie. A teraz już w siebie nie wątpię. Zasubskrybujcie historie z życia.